Gdzie celuję. No i to jest takie pierwsze ćwiczenie. No. Jeżeli chcesz przeżyć, to musisz trochę wyżej. No właśnie. Jeżeli ja jestem celem i się poruszam, to jest banalna sprawa, że będziesz tutaj ten. Najgorzej jest jak celujesz w środek, nie? Mi jest najtrudniej. Ale jak celujesz gdziekolwiek na skos, nie? To ja zabieram to miejsce, o, nie podążasz za mną. <laughs> Zercyrkie.
Czekaj.
No i tutaj
Dobra.
zatrzymaj jeszcze. Jak najpierw zabieram miejsce, jak tak jakby kulka mnie pchnęła, tu mnie pchasz, nie?
Mhm.
Czyli ty masz wrażenie, że wchodzi tak jakby.
Mhm. Mhm.
Potem jest do ciała, tak? Jak tutaj mi brakuje czegoś, dociskam dźwignię, nie?
Mhm.
Jak na klatę, też jest fajnie się o klatę fajnie odbiera. Większa siła. Nie? Można też tak właśnie, z nożem też tak można robić, że się zbija w ten sposób, nie? Tak, spijasz ten.
Mhm. Czekaj. <clears throat> Mówię, że na trudniej jest ci na środek klatki piersiowej, tak? Bo masz wtedy największą część ciała do usunięcia, tak?
No. No bo jak jesteś z boku, to ja stoję w miejscu, zabieram to po prostu z linii strzału i już jest po wszystkim, nie?
Mhm. To masz taką, rozumiem. Mhm. Mhm.
A jak jest na środku, to ja muszę się trochę cofnąć, żeby to zabrać, nie?
No i tak nie trafiłem ciebie. No, nie ma szans.
<laughs> Ale to jest najtrudniej i wcale nie muszę chcieć pozbawiać go tutaj tego palca.
No.
Zresztą masz większą kontrolę trzymając cię cały czas za paluchy, czy jak są na spuście.
Mhm.
Cel. Minus. Cel.
Minus!
Jedno przeładowuj. Cel. Cel. Minus.
Nie?
Magazynek? Czy jest tak, nie? No. Czy sobie obracam i chwytam to. Słyszę? <laughs> Co się stało? <laughs> No. I słuchaj, że masz. Bez jakiegoś tam kombinowania, nie? Już kontynuujesz ruch, jak nie wiesz, co zrobi, to kontynuujesz ruch. <laughs> Dziwnie jest, nie? Bo on nie ma wrażenia, że się szarpie z nim, nie? Słuchaj, czasem ja się z nim nie szarpię, jakby mocno trzymał, by coś poprawiał, nie? Tylko ja mu pozwalam zrobić ten ruch i właściwie mam broń.